Siemanko, z tej strony Marta i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jestem bardzo chora, więc jak będę kichała na odcinku, jak usłyszycie na przykład na odcinku, jak dmucham w chusteczkę, to po prostu jestem bardzo chora, na przykład nie powinnam w ogóle nagrywać tego filmu. Ale męczę się dla was i jakoś nagrać ten odcinek. To będzie krótki odcinek niestety. Z 2 minuty, bo jestem w ogóle bardzo chora i dobra. Zachęcam do subskrybowania kanału, stawienia łapki w górę, dzwoneczka i subskrybowania tego kanału. My sobie zagrajmy. O, tym sobie zagrajmy, to jest fajne. No i mój najdroższy skin, znaczy nie najdroższy, tylko jakby najbardziej wartościowy. O. No i dobra, może sobie przejdziemy jakiś stage, czy jak to tam się nazywa? Level, czy nie wiem. Kurczę, czemu się nie chce włączyć? Dobra. Mój rekord skoczy, jak widać, to jest 95 metrów. Idzie mi na niej, no słabo bardzo, rekord znajomych. Ja nie mam znajomych w tej grze. Dobra, zagrajmy sobie. Dobra, pewnie jakieś słabe. Dobra. Kurde, źle. Słabo bardzo, dobra. <coughs> Dobra. O, jest piersi, a nie. Zapomniałam o tym, że ta gra jakby jest taka, że na przykład możecie mieć na przykład 0, na przykład 0 metrów, kropka 0 metrów, a wam będzie pokazywało, że jesteście pierwsi, co nie? I później jak się skończą skoki innych, to nagle się okazuje na przykład, że wy jesteście na przykład na samym końcu. Jesteście 70, 70, po prostu jesteście na końcu, dobra. W ogóle, dobra, co ja miałam powiedzieć? Ja miałam powiedzieć, że bardzo nie lubię tej skoczni. I słuchajcie, wiecie co? Może następny odcinek będzie z moją siostrą, jak... Kurczę, to jest 13 teraz. Następny odcinek będzie z moją siostrą może. Jak sobie zagramy, potem jeszcze można sobie grać tam razem. Dobra, dobra, żeby tutaj już tylko skoczyć. Jezu, jak słabo. Magda, Boże, co ja mówię?
Po prostu już jestem tak zmęczona, że ja w ogóle nie wiem, że... Po prostu już jestem tak zmęczona, że nie wiem, co ja już gadam po prostu. <laughs> Dobra, dobra, sobie 30, więc musimy się trochę postarać. A nie, to już koniec. Ej, o widzicie? Też mam tutaj tego skina loda. Ja sobie na niego właśnie zbieram. Chyba nie mówiłam. Jak mówiłam, to przepraszam bardzo. Dobra. Kolejny odcinek będzie o to i sobie zagramy z moją siostrzyczką. Już ma tej wiarę fajnie jakieś skocznie. Ale tu kichnę za chwilę. Przepraszam, ale może być taki ryk, jak ja kichnę, więc bójcie się, serio bójcie się. Ja bardzo polecam tą grę, jest bardzo fajna. Dobra, no to... Co ja? A, dobra, tak kliknęła. Dobra. Wiecie co? Ja się zaczęłam źle czuć, więc może skończymy ten odcinek. Więc wiem, że to będzie taki mega krótki odcinek, 4 minuty, ale po prostu przepraszam bardzo, bardzo. Za to słuchajcie, następny odcinek, obiecuję wam, że następny odcinek z siostrą będzie 20 minut. Obiecuję wam, 20 minut będzie. Tylko słuchajcie, w tym tygodniu niestety już nie będzie drugiego odcinka, bo po prostu jestem chora. W następnym tygodniu będzie odcinek kolejny, postaram się, jak nie będzie, to znaczy, że mi się pogorszyło to tak ostro. I może sobie tutaj jeszcze się pochwalę, że mam skina Minecraftowego. W ogóle nie wiem, po co się tym chwalę, nie wiem. A, chyba nie wiem, po co się tym się w ogóle chwalę, ale dobra, ale... Tym akcentem kończymy tym Minecraftowym akcentem kończymy ten odcinek. Nagrywała z wami Mazda, więc pa.